trzy cztery, zaczynamy sezon feederowy. Z Adamem przyjechaliśmy nad wodę leszczową. Jest dziewiątego marca, więc trzymajcie kciuki, a my się bierzemy do roboty. U mnie w wiaderku zanęta leszczowa, do tego trochę pinek, trochę białych robaków, trochę pieczywka fluo i płatków owsianych. U mnie to taki trochę standard tutaj właśnie na tą wodę. Czy lato, czy jesień, czy zima, to te ryby na to reagują. Tutaj się ochotki nie używa, nie ma sensu, wydaje mi się. Ta ryba, jeżeli podejdzie, to do zapachu i do mięsa. To są duże ryby, więc yy, jeżeli tutaj jest, nie wiem, jakieś dwieście mililitrów robaków, yy, to wszystko to nie powinno przekarmić. Najważniejsze, żeby zostały zwabione, a potem ewentualnie utrzymane. Takie są moje teorie. A czy teoria się sprawdzi w praktyce, no to zobaczymy i my, i wy. Adaś łowi trochę inaczej, bo Adaś łowi na metodę.
Tak jest, metodka dzisiaj. Przynajmniej na razie zobaczymy, czy będą efekty jakieś. Ale jesteśmy dobrej myśli.
No i ja też mam zestawy do metody w razie W, więc dwa kije Adama są na metodę, dwa kije moje są na klasyka. Na jednym moim kiju jest pinka na haczyku, na drugim białe robaki. Pokombinujemy z kolorami, poczekamy. Siedzimy dzisiaj z Adasiem w takim miejscu, w którym już kiedyś łowiliśmy.
Łowiliśmy to mocno powiedziane.
Tak, tak jak Adam mówi, łowiliśmy to mocno powiedziane, ale ten film, ten film gdzieś wrzucę w zakładki, ale byliśmy tutaj jakiś czas temu, nie wiem, dwa, trzy lata temu, trafiliśmy na tarło.
Trafiliśmy trące się ryby.
Byliśmy w maju i trafiliśmy na tarło leszczy. Nie złowiliśmy nic, a wędki nam się gięły co chwilę. Po prostu mieliśmy tyle obcierek. Po żyłkach nam pływały ryby, które, które chciały się trzeć, a nie chciały nam brać. Tyle, że teraz mamy jedną pewność, tarła dzisiaj nie ma. Na sto procent. Natomiast nasze wędki póki co też się nie wyginają od ryb.
No tu łatwo nie jest. Siedzimy już ponad dwie godziny. Jesteśmy bez brania. Ani u mnie na klasyka, ani u Adama na metodę. Ale jeszcze przyszedł mi do głowy jeden pomysł. Za chwileczkę będę go realizował. Jednego kija sobie przezbroiłem na metodę. Zaraz rzucę, ile fabryka dała. Po prostu jak najdalej od brzegu. Zobaczyć, czy te ryby nie są przypadkiem po prostu dalej. Ja w tej chwili jestem zaklipsowany na trzydziestu sześciu metrach i nic się tu nie dzieje. Tak sobie zanęciłem. Około dziesięć szklanek poszło do wody i nic. Adaś łowi, no, czasem bliżej, czasem dalej, ale też mniej więcej w takim, <laughs> też w takich, w takich mniej więcej odległościach, więc teraz ja spróbuję jedną wędkę zarzucić na metodę po prostu na drugi brzeg.
Tak walcz z materią.
No i dobra, to próbujemy tą metodę. Duży podajnik czterdziestogramowy. Tylko że mam maluteńki haczyk, ale chociaż branie, żeby było, to będziemy próbować. Nałożymy cinkersa mięsnego. Myślę, że żółty będzie ok. No, powinno być dobrze. Dobra. Teraz klipa nie ma. Nie ma. Ile fabryka dała teraz. No i czekamy, zobaczymy, czy to pomoże. Adam, trzeba zrobić podsumowanie dzisiejszego dnia. Wyprawa na Dzierżno Duże, za grubym leszczem.
Piękny dzień. I tyle.
<laughs> Bardzo przyjemnie się siedziało nad wodą. Pogoda była super. Słoneczko, trochę wiatru. Ryby nam w ogóle nie przeszkadzały.
Tak jest.
Dziękuję bardzo za uwagę.